Umiłujcie sprawiedliwość, sędziowie ziemscy, myślcie o Panu właściwie i szukajcie Go w prostocie serca. Daje się bowiem znaleźć tym, co Go nie wystawiają na próbę. Objawia się takim, którym nie brak wiary w Niego. Bo przewrotne myśli oddzielają od Boga, a moc, gdy ją wystawiają na próbę, karci niemądrych. Mądrość nie wejdzie w duszę przewrotną, nie zamieszka w ciele zaprzedanym grzechowi. Święty Duch karności ujdzie przed obłudą, usunie się od niemądrych myśli. Wypłoszy go nadejście nieprawości. Mądrość bowiem jest duchem miłującym ludzi, ale bluźniercy z powodu jego warg nie zostawi bez kary, ponieważ Bóg świadkiem jego sumienia, prawdziwym stróżem jego serca, tym, który słyszy mowę jego języka. Albowiem Duch Pański wypełnia ziemię, ten, który ogarnia wszystko, ma znajomość mowy. Ciekawe słowa, początek Księgi Mądrości. Słyszymy o pewnym związku, który jest między mądrością, Bożą mądrością, a moralnością, naszym postępowaniem, naszym dobrem albo złem. Jeśli coś źle robimy, to tracimy mądrość, nie jesteśmy mądrzy. I rzeczywiście, jak się czasem posłucha takich ludzi, którzy brną w jakieś zło, to nie czuje się jakiejś mądrości w ich wypowiedziach. I odwrotnie, kiedy człowiek rzeczywiście stara się by żyć po Bożemu, to czasem coś prostego powie i rzeczywiście czuje się jakąś głębię, jakąś mądrość w tym, co on mówi. Ale zwróćmy uwagę, że ta moralność, to postępowanie, to nie tylko chodzi o jakieś uczynki konkretne, ale na przykład słyszymy takie przewrotne myśli oddzielają od Boga. Moc, gdy ją wystawiają na próbę, karci niemądrych. Mądrość nie wejdzie w duszę przewrotną, w duszę przewrotną, nie zamieszka w ciele zaprzedanym grzechowi. Święty Duch karności ujdzie przed obłudą, usunie się od niemądrych myśli. Czyli widzimy te myśli, te intencje, jakiś wewnętrzny człowiek, że czasami może zewnętrznie wszystko jest w porządku, ale wewnątrz jesteśmy jacyś obłudni, mamy złe myśli, złe pragnienia, złe intencje i tutaj gdzieś jest ten początek grzechu i to, co nas pozbawia mądrości. Warto, żebyśmy zwrócili uwagę na to, co wewnątrz przeżywamy. Nie tylko to, czy uczyniliśmy coś złego, czy nie, ale co było wewnątrz nas, albo co jest. Przyjrzyjmy się naszym wewnętrznym intencjom, naszym myślom, naszym uczuciom, z którymi robimy coś albo nie robimy. Co dzieje się wewnątrz mnie? Zwróćmy uwagę na to, gdzie są te wewnętrzne problemy. To pozbawia mnie mądrości. I bardzo często możemy zauważyć, że zewnętrznie wszystko jest w porządku, a wewnątrz są złe myśli. Ale też i innych my nie możemy osądzać, bo my nie znamy ich myśli, ich intencji. Być może oni coś robią, ale w sercu mają zupełnie coś innego. Mają coś dobrego, mają jakieś intencje, ale my tego nie zauważamy, bo nie znamy ich wnętrza. Tylko Pan Bóg zna serce człowieka. I także o tym mówi dzisiejszy psalm, piękny psalm sto trzydziesty dziewiąty.
Przenikasz i znasz mnie, Panie, Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę i znasz moje wszystkie drogi. Zanim słowo znajdzie się na moim języku, Ty, Panie, już znasz je w całości. Ty ze wszystkich stron mnie ogarniasz i kładziesz na mnie swą rękę. Ten psalm pięknie pokazuje, że Pan Bóg zna nasze wnętrze i musimy też brać to pod uwagę, że nie tylko to, co myśmy zrobili albo nie zrobili, ale Pan Bóg zna moje wnętrze. Pan Bóg zna moje myśli, uczucia, intencje. Dzisiejsza Ewangelia, Jezus powiedział do swoich uczniów: niepodobne, żeby nie przyszły zgorszenia, lecz biada temu, przez którego przychodzą. Byłoby lepiej dla niego, gdyby kamień młyński zawieszono mu u szyi i wrzucono go w morze, niż żeby miał być powodem grzechu dla jednego z tych małych. Uważajcie na siebie, jeśli brat twój zawini, upomnij go i jeśli żałuje, przebacz mu. I jeśli siedem razy na dzień zawinił przeciw tobie i siedem razy zwróciłby się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, przebacz mu. Apostołowie prosili Pana, przymnóż nam wiary. Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Bardzo ciekawe jest to zestawienie, że z jednej strony słyszymy zgorszenia i biada temu, przez którego przychodzą, i, i taki bardzo ostry język. Byłoby lepiej dla niego, gdyby kamień młyński zawieszono mu i wrzucono w morze. A z drugiej strony zaraz po tym Jezus mówi, jeśli by siedem razy na dzień zawinił przeciw tobie, siedem razy zwróciłby się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, przebacz mu. Czemu takie bardzo różne podejście? Tutaj bardzo ostra reakcja, bardzo konkretna reakcja, wrzucić go w morze, kamień młyński, a tutaj przebaczaj nawet mnóstwo razy. Myślę, że kluczem do tych słów jest też pierwsze czytanie i psalm, czyli intencje, wewnętrzne intencje. Jeśli człowiek nawet czyni dużo zła, ale ciągle gdzieś prosi o przebaczenie, ciągle żałuje za to, ciągle jakoś się nawraca, przebacz, przebacz, zostaw. A jeśli człowiek może nawet i obiektywnie nie jest takie straszne, ale człowiek brnie w to zło, jest bardzo nastawiony na to, żeby to zło czynić i nie chce od tego odejść, nie żałuje, nie, nie pokutuje. Tutaj trzeba bardzo ostro reagować, bo jak nie, to Pan Bóg na sądzie bardzo ostro zareaguje. Badajmy nasze intencje. Co jest wewnątrz nas? Czy jest ten duch skruchy, pragnienie mądrości Bożej, szukanie Pana Boga, czy jesteśmy zatwardziali w swoim grzechu? I na koniec to bardzo ważna prośba, przymnóż nam wiary. Apostołowie widzą, że taka zmiana przy takim radykalnym myśleniu, żeby wypełnić to słowo, które mówi Jezus, potrzebna jest wiara. Potrzebna jest Boża pomoc i z głęboką wiarą musimy podejść do tego, żeby też tyle razy przebaczyć ludziom. Warto, żebyśmy w takich momentach, patrząc na swoje intencje, na to, co wewnętrznie przeżywamy, żebyśmy modlili się tymi słowami, przymnóż nam wiary. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.
Benedizione di Dio, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.
Amen.
Grazie.